Witam Państwa na konferencji prasowej o spotkaniu 31. kolejki Suzuki pierwszej ligi koszykówki mężczyzn Weegree AZS Politechnika Opolska kontra MKKS ŻAK Koszalin. Trener drużyny gości Rafał Knap. Rafale, chyba lepszego powrotu nie mogłeś sobie wymarzyć do Opola.
Nie ukrywam, czuję się wspaniale. Endorfiny pracują i buzują. Cudownie jest spotkać znajome twarze, ludzi, z którymi wspaniale mi się tutaj pracowało i spędziłem naprawdę trenersko znakomity mój czas. Bardzo, bardzo tutaj jestem wdzięczny całej organizacji oraz osobom współpracującym z Weegree AZS Politechnika i z panem doktorem Nawareckim. Nie ukrywam, no w tej chwili moim domem jest Koszalin, więc no, każdy tutaj przyjeżdża po to, żeby wygrać. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy do Jaskini Lwa. Znam tą halę i wiem, że ta piosenka, która dźwięczy mi w uszach jeszcze i będzie dźwięczyła chyba do końca życia, mój jest ten kawałek podłogi. Nie chciałem, żeby dzisiaj zabrzmiała dla gospodarzy. Mam ogromny szacunek dla trenera Skibniewskiego, ogromny szacunek dla zawodników, dla nowych graczy, których nigdy nie prowadziłem, dla graczy, którzy grali u mnie. No, tak jest. No, niestety w koszykówce nie ma remisów. A ogromnie mnie cieszy to zwycięstwo. Moja drużyna pokazała charakter. Mimo 98 punktów straconych udało nam się przerzucić gospodarza i jako trzecia drużyna wyjeżdżamy stąd z tarczą. A chciałem jeszcze tylko coś powiedzieć, że byliśmy na obiedzie rodzinnym u nieobecnego tutaj Maćka Marcinkowskiego. Pozdrawiamy go serdecznie. Mamy nadzieję, że już w czwartek do nas wróci. No i ten obiad dużo, dużo nam dał. Porozmawialiśmy sobie, ale to już Czarek będzie później wyjaśnił. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Cezary Karpik.
<clears throat> Tak jak trener powiedział, no, cieszymy się niezmiernie z tego zwycięstwa. Był to dla nas, można powiedzieć, mecz o być albo nie być. Wygrać z drużyną z Opola, jeszcze na ich terenie, to jest nie lada sztuka. Udało się to tylko nam jako trzecim w tym sezonie. Cieszy fakt, że ten mecz nie układał się po naszej myśli w pierwszej połowie. Straciliśmy 57 punktów, drużyna z Opola zdecydowanie lepiej biegała, od nas grała, od nas szybszy basket, to czego trener wymaga od nas. Natomiast męskie słowa i tutaj jakby nasze zaangażowanie w drugiej połowie pokazało, że nawet z drużyną wyżej notowaną w tabeli jesteśmy w stanie powalczyć i jesteśmy niebezpieczni dla wszystkich. Myślę, że na pewno ten wspomniany przez trenera obiad, to był kurczak z parmezanem, chciałbym podkreślić, to jest dosyć istotne.
Miał tutaj duże, duże znaczenie na to, że ten mecz udało się wygrać. Ja trafiłem 4 na 4 z rzutów wolnych, miałem w tym sezonie problem z tym, także dziękuję Maćku. Na pewno będę teraz przed każdym meczem przychodził do Ciebie na kurczaka z parmezanem. I pozdrawiam wszystkich naszych kibiców, całą moją rodzinę i Maćka Marcinkowskiego. Dziękuję bardzo.
Pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Szerokiej drogi. Bardzo proszę o komentarz pomeczowy. Zawodnik Weegree Politechniki Opolskiej Michał Kroczak.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdża do nas bardzo ofensywna drużyna, która nie ma większych problemów ze zdobywaniem punktów. I byliśmy gotowi na nich. Plan defensywny mieliśmy, ale nie realizowaliśmy założeń, a w zasadzie to realizowaliśmy, ale przez 35 minut. Kolejne 5 minut to była obraz nędzy i rozpaczy w naszym wykonaniu, ponieważ nie umieliśmy po prostu obronić jednej choćby akcji. Później w ataku też nie potrafiliśmy znaleźć dogodnej pozycji i umieścić piłkę w koszu. Bardzo boli kolejna porażka, kiedy wygrywaliśmy już 15 punktami przy stanie 72-57 i przegrywamy tak naprawdę na własne życzenie. Porażka tym bardziej boli, że jest to nasz bezpośredni rywal w walce o playoffs. Także gratulacje dla zespołu z Koszalina, a my możemy jedynie obiecać, że kolejne 3 mecze zostawimy wszystko, co tylko mamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Robert Skibniewski.
Przed tym meczem byliśmy o krok praktycznie od awansu do playoffów, a teraz jesteśmy o, nie wiem ile, o kolejne 100, bo tak jak Michał powiedział, ten mecz boli, nawet chyba jeszcze bardziej niż ten mecz z Wałbrzychem. Kolejny mecz, gdzie przegrywamy w końcówce, gramy dobre zawody, ponad 30 minut, a później przychodzi, nie wiem, presja, odpowiedzialność za swoje czyny w ataku, w obronie i kolejny mecz, gdzie nie potrafimy dowieźć go do końca i odnieść zwycięstwo, także boli mocno. Można się tłumaczyć wieloma rzeczami, jakimiś drobnymi urazami, ale to nie o to chodzi, bo mówię, kolejny mecz, gdzie wygrywamy, gramy dobrze, a znowu końcówka jest przegrana i ostatecznie wynik jest na korzyść przeciwnika, także Także walczymy, okej, walczymy dalej, wiadomo, tutaj sloganami możemy rzucać, że walczymy, nie będziemy się poddawać, ale musimy trzymać nerwy na wodzy, mieć chłodną głowę, szczególnie w końcowych minutach tych spotkań, gdzie wynik nie jest jeszcze rozstrzygnięty, bo mówię, no gdzieś tam może młodzieńcza fantazja się daje we znaki, że na 30 minut, po 30 minutach grania jest jakaś kilkunastopunktowa przewaga i może za szybko niektórzy wierzą w to zwycięstwo, także mam nadzieję, że uda nam się awansować do play-offu, bo ten cel jest bez zmian. Także dziękuję bardzo.
Pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.